Hello, hello, hello.
Witamy weekendowo, witamy w le...
Od piątku, dzisiaj lekcja piątkowa, bo dzisiaj już taka jeszcze bardziej wakacyjna, w tym angielski last minute na wakacje.
<laughs>
Dzisiaj będzie o sportach wodnych, czyli o czymś, na co pewnie wszyscy czekacie albo co już robicie.
mhm. Albo coś robicie, ale warto przypomnieć sobie i nie dać się zaskoczyć, albo samemu poradzić sobie na wyjeździe zagranicznym właśnie z wypożyczeniem czegoś i być samodzielnym, więc warto.
<laughs> Mhm. Tak jest. Mhm. Mhm.
Dzisiaj, słuchajcie, zrobimy trochę szybszą lekcję, już bez powtórki tego, co było w tym tygodniu.
Mhm.
Natomiast jeżeli macie ochotę powtórzyć sobie cały materiał z tego tygodnia, to napiszcie w komentarzu e, powtórka i wtedy wyślemy Wam materiały z całego tygodnia, żebyście mogli powtórzyć sobie wszystkie wyrażenia. Dobra? Jeszcze przypomnimy to o tym w czasie tego live'a i zanim się zbierzemy, chciałyśmy jeszcze jakieś ogłoszenia parafialne?
Tak, tak.
Że w poniedziałek nie ma live'a i widzimy się we wtorek.
Mhm. Wtorek, ciąg dalszy, angielski last minute, również najprzydatniejsze zwroty potrzebne podczas wakacji.
Dobra? Mhm.
Pamiętajcie, że bazujemy również na skojarzeniach po to, żeby nauka była ekspresowa, a skojarzenia to mnemotechniki, czyli techniki błyskawicznego i skutecznego, trwałego zapamiętywania.
O właśnie.
Skojarzenia polegają właśnie na tym, to dla nowych naszych uczestników informacji, a być może jeszcze nie wiecie. Skojarzenia to technika, która polega na tym, że nowe angielskie słówko kojarzymy z jakimś znanym nam już, na przykład polskim słowem, które, uwaga, brzmi podobnie, a łączymy te dwa słówka w głowie historyjką, scenką. Może to być absurdalne skojarzenie, może się wydawać głupie. Ważne, żeby było skuteczne, ważne, żeby się nam faktycznie to wszystko w głowie połączyło i żeby słówko się zapamiętało. Także dzisiaj będą też skojarzenia.
Tak, chcemy Wam pokazać właśnie, jak łączyć, czyli nie dość, że praktyczny zwrot, taki bardzo życiowy, plus właśnie słówko przez skojarzenia, żeby pokazać Wam, jak szybko można zapamiętywać.
Mhm. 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 Dokładnie. I oczywiście, jeśli macie ochotę na y, wszystkie te zwroty, których uczymy, plus dużo więcej, setki zwrotów, ale samych praktycznych zwrotów do wakacji, mamy dla Was to wszystko w jednym miejscu. Mamy dla Was gotowy już kurs angielski last minute, angielski potrzebny na wakacje z zagranicy. Nie ma tam zbędnej teorii, nie ma tam gramatyki, są tam tylko i wyłącznie same przydatne podczas wakacji zwroty we wszystkich możliwych wakacyjnych sytuacjach. W linku wszystko, więcej informacji, jak klikniecie, możecie sobie poczytać.
Czyli to, tak. Mhm. Czyli to, czego, to, czego potrzeba na wakacje, plus w tym kursie również cztery godziny konwersacji z nami do wykorzystania przez całe wakacje, słuchajcie, czy tam do połowy września.
O właśnie.
Także do tego wszystkiego możesz praktycznie jeszcze poćwiczyć, mówić i sprawdzić się.
Mhm.
No dobra, jesteśmy już, zbieramy się, więc zaczynamy. Witamy wszystkich bardzo serdecznie i już idziemy do naszej prezentacji dzisiejszej.
Mhm. Na głęboką wodę dzisiaj <laughs> zanurzamy się w angielskim, skaczemy do wody na basen. Zapraszamy Was wszystkich dzisiaj na basen. Zaczynamy od razu od zwrotu, który jest najbardziej przydatny, jeżeli faktycznie, bo jest to zwrot, który decyduje o życiu i śmierci, czyli uwaga, ktoś się topi! Jak to powiedzieć po angielsku?
Mhm.
Lepiej wiedzieć niż nie wiedzieć.
Znaczy pewnie i tak usłyszymy najpierw help, help, ale potem musimy przekazać dalej informację, że ktoś się topi.
Ból, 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 ból. Ktoś się topi. Someone is drowning. Someone is drowning.
Someone is drowning.
Odpukać, żeby się nie przydało.
Ale powtarzajcie na głos, tak? To też pamiętajcie, powtarzajcie na głos, nie w głowie, nie w myślach, bo w myślach zawsze wszystko pięknie brzmi, ale dopiero jak to wypowiesz, a to jesteś w stanie się poprawić i, i być może na przykład jeżeli wcześniej źle zapamiętałeś słówko, mm, to teraz możesz poprawić wymowę.
Mhm. Mhm. Tak, tak. Mhm.
Someone is drowning.
Tylko, tylko nie sprawdzaj, czy działa na basenie, bo faktycznie zainteresują się wszyscy i będą myśleli, że faktycznie ktoś się topi.
Mhm. No nie.
Someone is drowning, help, someone is drowning over there.
<laughs> Okej, no i zobacz, jak
Oczywiście skojarzenie słówka drown, żeby zapamiętać, drown, y, z polskim słowem drżał. Konik Horacy wskoczył do wody, ale drżał, bo było mu zimno, dostał jakiegoś skurczu, bo drżał i zaczął się topić, czyli on was drowning, he was drowning, bo drżał. Drżał i drown, skojarzenie jest, scenka jest, obrazek pomoże nam zapamiętać.
Dokładnie. E, pi-, pytacie tutaj w komentarzach, czy inne godziny. Słuchajcie, akurat teraz mm, właśnie w tym okresie wakacyjnym, e, ciężko nam jest, y, wstrzelić się, tak, bo tutaj mamy też dużo pracy na, w naszej szkole językowej.
Wstrzelić się. Mhm. Tak.
E, mamy półkolonie i dzieciaki i dużo się dzieje. E, także pamiętajcie, że te mm, live'y są tutaj, są, e, nagrane dla Was i po prostu, e, w każdej chwili, kiedy tylko możecie, zaglądajcie tutaj. Mm, ale w przyszłym tygodniu, e, trzynasta lub dziesiąta takie będą godziny, ale bardziej takie bliżej lunch time'u.
Lunch. Mhm. Tak. Mhm.
E, tak, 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 tak możemy w przyszłym tygodniu, więc zapraszamy Was, a nie tylko na żywo. Oczywiście będzie nam bardzo miło, jak będziecie na żywo. Dobra, czyli mamy drown, topić się.
Drown. Drown, Horacy drżał. Help, somebody's drowning. Jeszcze taka scenka, żeby jeszcze lepiej zapamiętać. Absurdalna scenka, bo zwierzątka na naszym kursie Last Minute i na naszych skojarzeniach również są zwierzątka, po to, żeby jeszcze lepiej zapamiętać. Mamy nadzieję, że działa.
Żeby było śmiesznie.
Mhm.
No dobra. Chciałbym się gdzieś zapisać. To jest bardzo często, e, używany zwrot. Tutaj przykład aquaerobik, ale możecie się chcieć zapisać na wycieczkę na przykład, a, czy na przejażdżkę wielbłądem.
Mhm. O, o, na rejs też można tam się zapisać gdzieś, tak?
<laughs> Okej, no to ja, tak właśnie.
Można się na wszystko zapisać.
Tak, czyli dokładnie, ale jak to właśnie jest zapisać się?
Mhm.
Zobaczcie.
Mhm.
I'd like to sign up. Sign up for?
Mhm. Aquarobics.
Okay, sign up.
Sign up for.
Sign up, zapisać się. Sign up for something.
Mhm. For the swimming classes albo for the gym.
Mhm. Mhm.
Okej, no dobra. Jak zapamiętać słowo sign up? Okej.
Sign up, sign up, sign up.
Takie nasze skojarzenie w ogóle sign to był Saigon, prawda?
Saigon, podpisać się, tak.
Tutaj, tak, tutaj przychodzi petentka, chce się zapisać i chciała się zapisać, ale widzi, że mają tam straszny Saigon w papierach, no i jest problem z zapisaniem się, bo jest Saigon w papierach, nikt nic nie wie. <laughs> Taki Saigon, sign up, sign up.
<laughs> Sign up.
Powtórzcie na głos. I'd like to sign up. I'd like to sign up. Sign up for something.
Zapisać się. Warto pamiętać na wakacje, że zapisać się to sign up. Mhm.
Okej, i przydatne wyrażenie, czyli chcecie coś pożyczyć.
Tak. Mhm. Od kogoś.
Mhm, tutaj przykładowo makaronik, jeżeli idziecie z dziećmi albo nie umiecie pływać i potrzebujecie takiej, wiecie, takiego makaroniku wspierającego, wypychającego.
Makaronik. Mhm. Takiego makaronu. <laughs>
Mhm. Ale oczywiście może to być coś innego.
Mhm.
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 Dobra, zobaczmy.
Pożyczyć. Can I borrow your pool noodle? Pool noodle to makaronik, bo pool to basen. Noodle to taki makaron, taka kluska długa, więc z tym właśnie się kojarzy i tak samo to brzmi.
Taki, aha, jak nudle, noodle.
Noodle, noodle, jak, no bo tak, taka, taki, taki noodle, noodle, taki nudel.
Mhm. Taki noodle, taki mak-, taki noodle, taki makaron, okej.
Takie nudle. Mhm. Ale borrow, słówko borrow jest praktyczne i ważne, bo borrow znaczy pożyczyć od kogoś. O, tutaj widzimy scenkę, żeby lepiej zapamiętać, zwierzątka, żeby było śmieszniej.
Mhm.
Patrzymy, powtarzamy na głos. Can I borrow your pool noodle?
Can I borrow? Cokolwiek sobie tam wstawicie.
Can I borrow your, your trunks?
Mhm.
Twoje spodenki, bo moje zgubiłem. <laughs> Trunks. No i co, i, i co jeszcze
Okej, a, a wiecie, że w języku angielskim pożyczać ma dwie formy, czyli pożyczać od kogoś, czyli widzicie, o, on ma ten fajny makaronik, to ja go pożyczam, czyli biorę, dlatego borrow, czyli brać do siebie na chwilę, bo oczywiście oddajecie, czyli borrow, brać do siebie, tak zapamiętajcie.
Biorę. Mhm. Mhm.
A jeszcze dzisiaj będzie drugie pożyczyć, czyli teraz chcecie dać komuś, pożyczać komuś, dobra? Czyli borrow, brać do siebie.
Mhm. Borrow. I tu mam ten pool noodle.
Mhm.
W ogóle jeszcze możemy sobie skojarzyć ten noodle. Jak nie kojarzy nam się z nudlem, z nudlami, to możemy nam się, może nam się skojarzyć z nudą, ale tu nuda, a więc wezmę sobie taki makaronik i pójdę sobie na nim popływać, żeby nie było nudy.
No tak, albo taka nuda, nic tu nie ma oprócz tych makaroników właśnie.
Noodle. Aha, tak się ciągnie czas, jak te nudle, takie też możemy tak, no albo nic nie ma oprócz makaroników, także skojarzeń mnóstwo.
<laughs> No to mamy noodle.
I jeszcze borrow, żeby wzmocnić nasze skojarzenie słówka borrow, że znaczy to pożyczać od kogoś. Tutaj mm, borsuk zapomniał koszyka, poszedł na grzyby bez koszyka i pyta się tutaj takiej grzybiarki, can I borrow your basket, na borowiki. On pożycza dla siebie, żeby nazbierać sobie borowiki, więc borrow, pożyczamy coś dla siebie, dla własnej korzyści.
Mhm, tak. Nasza kursantka, chyba Dominika, która dzisiaj z nami jest, prawda? Ona kiedyś właśnie wymyśliła e, skojarzenie z borrow, z takim borokiem, wiecie, taki borok, taki niedorajda, wszystkiego zapomina i co chwilę e, musi od kogoś pożyczać.
Pozdrawiamy, tak, Dominika. Tak.
A tu długopis, a tu pieniądze, a taki, taki borok, czyli też e, zobaczcie, ile tych skojarzeń może być, wybierzcie coś dla siebie.
Mhm. Mhm. Oferma.
Dominika też wysłała nam skojarzenie z hidden, ale ja niestety już nie zdążyłam.
O właśnie.
Zdążyłaś zajrzeć?
Też Dominika czas gonił nas dzisiaj, ale my na pewno tam zajrzymy i skomentujemy to we wtorek.
Tak. Tak, i we, tak, i we wtorek na pewno zacytujemy.
Tak, specjalny czas antenowy dla Ciebie będzie na to.
<laughs> Okej.
Na to.
Okay. Tak, czyli zachęcamy Was też do dzielenia się skojarzeniami, jeżeli coś Wam przychodzi do głowy.
Mhm.
Super. Ok, czyli borrow albo z braniem, albo z borokiem, albo po prostu pożyczacie koszyk na borowiki, no bo szkoda takie okazy przegapić.
Całą kolonię. Mhm. Czy używasz tego leżaka? Przyda się, prawda? Stoi leżak, ale na nim jakiś ręcznik. Nie wiadomo, czy ktoś używa.
Od piątej rano już zarezerwowane.
O, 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 <laughs> się czają.
Czy używasz?
Aha. Are you using this sunbed? Are you using this? Co tam chcecie, prawda? Are you using? Używać to use.
Using, use,
Powiedzcie na głos słówko use. Oczywiście use brzmi jak Józek, taki Józek przyszedł rano o piątej i zajął sobie leżak.
use,
Józek, co za Józek? I dlatego kojarzymy use z Józkiem na plaży.
który używa wszystkich sprzętów, tam sobie tylko ręcznikiem kładzie, rezerwuje i używa.
Mhm. Mhm. A, takim wilgotnym ręcznikiem tam sobie zaznacza terytorium.
Use, use. Okej, kamizelki. Kamizelki, czy są dostępne?
Mhm.
Wczoraj mówiliśmy dużo o słowie dostępne. Mamy nadzieję, że już ta wymowa nie będzie Wam sprawiała żadnych problemów. Pamiętacie, available, available, powtórzcie na głos, available.
Mhm. Available.
Mhm, Okej. Czyli te kamizelki. Jeżeli wynajmujecie na przykład jakąś łódkę, e, płyniecie kajakiem, no to life jackets lub mhm,
Life vests. Vest to bardziej kamizelka bez rękawów, aczkolwiek na kamizelki ratunkowe mówimy zarówno life jackets, jak i life vests.
mhm, tak, na przykład w samolocie, prawda?
Mhm.
Stewardesa powie nam, że te kamizelki, czyli vests, life vests are under the seat, ok?
Mhm. Life. Mhm. O, available, powtórka z tego słówka.
Powtórka, nie bójcie się, powtarzajcie na głos kilka razy, kilkanaście razy. Available, available, comfortable.
Available.
Is this life vest comfortable?
I'm afraid not.
<laughs> Ok, czyli ta kamizelka ratunkowa nie jest wygodna, nie ma być, ma inną funkcję.
Mhm.
Ok, czyli pamiętacie ból, te końcówki czytamy jak krótki ból, nie? Nie wydłużamy tego bólu.
Nie ból.
Ok, i przy okazji, jeżeli chcecie zapamiętać przez skojarzenie, available kojarzymy z Eweliną, która jest w dziale handlowym, pracuje na infolinii, jest dostępna dwadzieścia cztery godziny na dobę. Czyli jeżeli macie jakiś kłopot, na przykład podczas wyjazdu dzwonicie i ona jest dostępna, czyli Ewelina is available.
No dobra.
Mhm. Are these life jackets available?
<laughs> Dajcie znać w komentarzu, czy słówko available jeszcze sprawia Wam jakiś kłopot.
Mhm. Tu Horacy z klatą, bez kamizelki, prawda? Szuka kamizelki, żeby móc popływać na kajaku.
Mhm.
Are these life jackets available?
Tak, boi się, nie chce wejść bez kamizelki albo nie wolno.
Nie wolno.
Available.
Chciałby, ale nie może.
Okej, słuchajcie, jeżeli macie ochotę powtórzyć sobie wszystkie wyrażenia i wszystkie słówka, które wystąpiły w tym tygodniu, dajcie nam znać w komentarzu, pisząc powtórka albo chcę powtórkę i my wyślemy Wam właśnie taki, takiego linka do
Link do wszystkich naszych prezentacji, z których korzystałyśmy w tym tygodniu.
Mhm, tak żebyście mogli w przyjemny sposób w weekend właśnie, albo będąc na plaży, albo będąc na basenie, przelecieć przez to sobie i przypomnieć.
Przelecieć. Mhm. Perypetie Horacego i przyjaciół. Vest, kamizelka, kojarzy się ze słówkiem fest. Fest fajnie wygląda zebra w nowej kamizelce. Fest fajna ta kamizelka.
No fest.
Fest fajny vest.
<laughs> Super. Dobra. Pewnie widzicie, że supy są coraz bardziej popularne, czyli takie deski, e, czyli chcecie teraz wynająć. Mhm, okej. Sup, czyli to pochodzi od stand-up paddle board, board, czyli deska, nie?
Mhm. Paddle wiosłowanie, a stand up stoimy na niej po prostu.
Mhm. Czyli na stojąco wiosłujemy, ok?
Mhm.
No i rent, oczywiście to znacie, czyli borrow, czyli chcecie pożyczyć, no a rent będzie takie bardziej formalne, z dokumentem, prawda, czyli jakiś I D trzeba przedstawić, czy zapłacić, czy jakiś depozyt uiścić, ok?
Formalne. Mhm. I zapłacić.
<laughs> Czyli I'd like to rent.
Ujść. Rent.
No i tutaj wsadzacie, co tylko chcecie, nie?
Mhm.
Ok.
Mhm. I'd like to rent. Tutaj Horacy, rencista, ubogi, nie stać go na zakup nawet zwykłych pospolitych dmuchańców, a więc żebrze na to, żeby uzbierać chociaż na wynajem takich dmuchańców i raz w życiu iść sobie na basen. No każdy żyje jak chce. I'd like to rent some floaties for once in my life. I'd like to go swimming pool and finally have some fun. Horacy tak śpiewa. Rymowanka również pomoże Wam zapamiętać, że rent to wynająć, a nie na przykład kupić sobie, bo nas na przykład na to nie stać.
Mhm. I floaties przy okazji. Floaties to są wszystkie te dmuchańce, tak? Czyli jeżeli nie wiecie, jak te kółko, a tu jest jakiś jednorożec czy flaming, tak?
Mhm. Czy kaczka nawet taka nasza, nasza pospolita.
To są wszystko właśnie, tak. To są floaties, ok? Floaties, kaczka pospolita, ok.
Mhm, kaczka pospolita.
Ok.
Bardzo ważne, czyje.
No dobra, czyje coś jest, tak? Może coś leży na waszym leżaku, tak? <laughs> I pytacie, czyje, czyje to jest, ok?
Whose are these trunks? Czyje są to spodenki? Ok, tu mamy akurat przykład inny. Whose swim ring, or swim, yeah, swim ring is this? Czyje to kółko do pływania? Whose swim ring is this?
Mhm.
Ring, prawda? Pierścień lub jakieś tam kółko, prawda?
Tak.
Ring. Whose is this? Wstawiacie co chcecie. Whose bikini is this?
Mhm.
Whose sunscreen is this?
Whose wallet, czyli to portfel, nie?
To nie pytaliby. Po prostu Patrzę tylko, czy nikt nie patrzy, nie? No chyba że ktoś uczciwy się trafi.
Okej, czyli whose.
No my oczywiście jesteśmy uczciwi, więc my tak pytamy. Excuse me, whose wallet is this?
Whose.
A wszyscy mine.
Czyli whose, czyli
Whose, czyli czyj. I zgubiłem płetwy.
Okej, w ogóle zgubiłem, bardzo przydatna też sprawa, prawda? Czyli chcecie coś zgłosić albo dopytać, zgubiłem, a przy okazji nauczymy się słowa płetwy.
Mhm, mhm, mhm. A tu jeszcze mamy whose.
Mhm.
Whose swim ring is this? Przykład zdania, prawda, z obrazkiem. A zgubiłem płetwy. Jak powiecie zgubiłem, zgubiłem.
O, czekajcie, czekajcie, bo gdzieś się... A, dobra, okej, dobra.
Aha, dajmy im tylko przykład, bo to w sumie jest bardzo proste, więc zgubiłem płetwy.
Mhm, dobra. Mhm.
Może wy wiecie, jak powiedzieć zgubiłem.
O właśnie.
Zgubiony albo zgubiłem.
Mhm.
Niby oczywiste, ale w sytuacjach właśnie takich krytycznych, kiedy faktycznie coś zgubimy, czasami się, no właśnie, lub wallet, portfel, czasami takie słówka lubią wyfrunąć z głowy ze stresu, więc warto sobie je powtórzyć, żeby je mieć na świeżo.
Na przykład paszport. Mhm. Mhm.
Zgubiłem, jak napiszecie, jak powiecie zgubiłem, zgubiłam coś.
Mhm.
O kurczę, zgubiłem, no co zgubiłem na plaży?
No.
No właśnie. Mm. <laughs> O!
Bo zgubiłem dziecko. <laughs> To by było straszne.
Aha, aha, no to by było straszne. Zgubiłem dziecko na plaży.
No dobra, czyli I have lost, nie?
Lost.
Tak jest, Dominika, super. I've lost something.
Brawo. I've lost my keys. Kluczyki na przykład.
Mhm, mhm, tak. Oj, gdzieś w piachu.
To the locker, tak, do szafki.
<laughs> Tak, I've lost my keys, for example.
Mhm. Mhm.
Okej, no to super. A płetwy to flippers.
Flippers. Jeszcze tam będzie pewnie w powtórce.
Takie fliperki, fliperki, flippers.
Flippers. Fliperki takie, no, okej.
Okej.
Okay.
Czytajcie, zapamiętujcie, mówcie na głos. Whose, czyli whose.
Whose? Whose?
Okej. Na wakacjach też e, pytamy często o jakieś rekomendacje. Słówko recommend to właśnie polecać.
Mhm.
Znacie słowo rekomendować, ale czasami zapominacie właśnie, że to po prostu polecić.
Mhm.
E, recommend, takie proste słówko, na przykład w pytaniu could you recommend a good diving center? Albo będąc w restauracji też prosicie o could you recommend the best dish or specialty in this restaurant?
Mhm. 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 Mhm.
Nie?
No oczywiście.
Recommend.
Albo could you recommend the best restaurant in this town? Pytacie lokalsów.
Aha. Mhm. A diving center, czyli centrum nurkowe. Mhm. Could you recommend a good windsurfing school or kitesurfing school?
Dive, nurkować. Kojarzymy ze słowem polskim słowem daj. Horacy zanurkował, zapomniał butli z tlenem i błaga jakiegoś nurka dobrze wyposażonego. Daj, daj tego tlenu, daj, oddy- daj pooddychać, daj się zaciągnąć, daj, daj. Znowu sprawa życia i śmierci, więc warto zapamiętać, że dive to nurkować, tak jak daj, daj tlenu.
<laughs> Dive.
Skojarzenia są głupie i śmieszne, ale właśnie przez to są skuteczne.
Dokładnie.
O.
Ok, i tu mamy zdanie I've lost, tak? I tutaj wstawiacie cokolwiek, musi, cokolwiek zgubicie.
Mhm.
I've lost my flippers.
Mhm. Mhm. Flippers.
Flippers.
Kojarzymy z takimi y, fliperami, takie maszyny, wiecie, a la kasyno, takie maszyny tam, gdzie można coś wygrać, no bo wyobrażamy sobie taki nadmorski kurort, tak, tam pełno takich różnych maszyn poustawianych, tak, ukryte koszta wyjścia na plażę i ktoś idzie w takich fliperach, uzależniony, nawet się nie rozebrał, tylko od razu goni do tych kasyn.
Mhm. Idzie po, pograć, idzie pograć na fliperach.
<laughs> Flipper we fliperach.
Na fliperach, we fliperach.
O.
Flippers. Mhm. Okej. I've lost.
I've lost my flippers. Czasami jest mniej dramatycznie, a czasami jest bardziej dramatycznie, można I've lost my trunks.
Mhm.
Ale pytanie praktyczne kolejne, gdzie są przebieralnie, bo przebieralnie to właśnie tak jak zmieniać ubranie na przykład do pływania na ubranie.
Mhm. Mhm. Mhm.
O, tutaj mamy dramatyczny przykład. Chodźmy do przebieralni może lepiej już jednak. Where are the changing rooms? Pamiętajcie, że change to jest get changed, przebrać się, tak jak zmienić coś, co mamy na sobie, dlatego changing rooms to po prostu przebieralnie. Bo w sklepach jeszcze mamy fitting rooms, czyli przymierzalnie.
Mhm. Mhm.
Finally, the changing rooms. Wreszcie mogę się przebrać. Odetchnął z ulgą Horacy.
Mhm. A pamiętacie, jak powiedzieć te szafki, które są w siłowni, na basenie albo nad głową w samolocie?
Mm, Horacy w takich, tak, świeżo,
<laughs> To było wczoraj, tak? Jeżeli pamiętacie, to dajcie znać, przypomnijcie, dajcie znać i przypomnijmy sobie wspólnie. Mhm.
takie loki miał Horacy.
Nad głową, na przykład ta półka, która jest, ta szafka, która jest w samolocie nad nami. Super, Dominika locker, a ta w samolocie to jeszcze będzie overhead locker, nie?
Locker.
Czyli ta, którą mamy nad głową. Okej, no dobra. Będąc za granicą, czasami kusi nas właśnie, żeby popływać jakąś łódką, ale nie wszystkimi można popływać bez licencji, prawda? Bez takiego prawa jazdy, driving license.
Mhm. Mhm.
A więc oczywiście jak użyjecie słowa yy, mhm, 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 okay.
Mhm. Li- license, tak? To wiadomo, że chodzi o taki dokument. Mhm.
Tak jest, okej.
License.
Niektórzy tam za granicą powiedzą driving license po prostu i będziecie wiedzieli, że to chodzi o driving, ale łódką.
Mhm. No.
So do you have to have a boat license?
Mhm.
Tak? Czy trzeba mieć, czy musisz mieć?
Mhm.
Or do I have to have? Czy muszę mieć a boat license?
Mhm. Tak, w ogóle samo pytanie, do I have to, czy muszę, też warto sobie zanotować.
Okay?
Do I have to coś tam, czy, czy ja muszę, czy ode mnie jest tutaj wymagane w tym kraju, w tej kulturze, prawda?
Mhm.
Do I have to, nie wiem, wear something, albo take something with me, albo bring something, albo pay.
Mhm. Mhm. Do I have to pay for something?
Pay for something, do I have to pay for this?
Mhm. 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 Czyli zobaczcie, bardzo, bardzo.
Przydatne pytanie, prawda? Mhm.
Do I have to? Mhm.
No bo jak inaczej zapytać? Nie no, do I have to jest jedyną wersją, czy muszę?
Mhm. Mhm. Tak, czy muszę, dokładnie.
Zapiszcie.
Czyli a boat license, driving license, zawsze license, to też Wam się przyda.
Mhm.
Okej. Okay.
Do I need a boat license?
Mhm.
To sail.
Może być też z need, ok.
Do I need, znaczy potrzebuję też, też.
Mhm.
Do I need a boat license? Do I have to have?
Jeżeli macie jakieś propozycje na jeszcze prostsze e, zapytanie, no to dajcie, dajcie też znać.
Mhm, mhm, mhm.
Ok. No dobra, to wszystko? Mamy wszystko?
Tak, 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 to wszystko.
Dobra, super. Okej, no to słuchajcie, czy króciutka powtórka, może trzy wyrażenia, dajcie znać, czy pamiętacie. Dobra, Gosia, od czego zaczniemy?
Pożyczyć o sobie. Czy mogę sobie to pożyczyć? Czyli brać, brać jakby na chwilę dla siebie.
Dla siebie. Mhm.
Czy mogę to pożyczyć? Jak napiszecie, jak powiecie?
Dajcie znać w komentarzu.
Mhm, napiszcie, napiszcie, żeby się lepiej zapamiętało. Utrwalcie sobie już teraz, pisząc w komentarzu. To będzie dla Was od razu świetna powtórka. Czy mogę pożyczyć hmm, te dmuchańce?
Mhm. Tak, oczywiście. Borrow, super.
Can I borrow?
Can I borrow?
Brawo. Can I borrow?
Fantastycznie, dobra.
Mhm.
Okej. Dobra.
Czy muszę?
Aha.
Dajmy, czy muszę.
Mhm.
Czy pamiętacie?
Czy muszę zapłacić? Czy muszę to zrobić?
Czy muszę zapłacić? Tak, czy muszę zapłacić?
Czy muszę się zapisywać na przykład na aquaerobik?
O, o, to już większy challenge, dwa słówka nowe.
Czy muszę? Mhm.
Czy muszę i zapisać się? Czy muszę się zapisywać? Czy mogę po prostu sobie od tak przyjść? Czy muszę, czy muszę, czy muszę?
Mhm.
Coś, do I, tam było coś z have.
Do, zaczniemy od do. Mhm.
Czy mam to zrobić? Dosłownie, czy mam?
Mhm.
To czy mam?
Czy mam to zrobić? Czy muszę? Mhm.
Do I? Mam, czyli do I? Napiszcie, do I have to?
Have to, brawo, super.
Brawo, Dominika, na pewno zapamiętasz. Do I have to do this?
Super, do I have to? Okej. No dobrze.
Mhm. Do I have to?
To czekajcie. Mhm.
A na przykład, czy używasz?
O, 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 pokazałam.
Właśnie, a nie, spoko, taka mała, to był ułamek sekundy, więc podprogówka.
<laughs> Dobra, czy używasz?
Czy używasz tego?
Tak, czy używasz?
Zapytał się Józek. Sorry, ale używasz tego leżaka?
Mhm. Ale teraz, nie w tej chwili, czy używasz?
Bo ja tu od piątej godziny waruję, a ktoś mi go zajął.
Mhm.
Czy używasz tego leżaka? Czy używasz?
Are you?
Tak, bo teraz to będzie ing, ing.
Pamiętacie, to, Ju, to Józek używa i rezerwuje wszystko, co się da.
Józef używing wszystkiego tu i teraz.
<laughs> Oczywiście, are you using?
Are you using?
Tak jest, are you using the sunbed?
Yeah, the sunbed. The...
Okej, super. Okej, dzięki Wam bardzo. Widzimy się we wtorek na kolejnej lekcji, więc śledźcie nas. Jeżeli macie ochotę, zrobimy powtórkę w weekend, to dajcie znać, napiszcie w komentarzu chcę powtórkę albo po prostu powtórka, a my wyślemy Wam te materiały z tego tygodnia, żebyście mogli sobie na spokojnie w weekend powtórzyć te praktyczne wyrażenia.
Mhm.
Dobra, tylko dajcie nam znać w komentarzu, żebyśmy widzieli, kto ma na to ochotę, a jeżeli ktoś z Was chce jeszcze bardziej przycisnąć przed wakacjami albo jesteście już na urlopie i czujecie, że fajnie byłoby więcej tych zwrotów sobie powtórzyć, to zapraszamy na nasz kurs Angielski Last Minute.
Mhm. Mhm. Mhm.
A w tym kursie oprócz lekcji wideo z nami, lekcje na żywo, w sensie online, konwersacje również.
Mhm. Mhm. Również otrzymujecie cztery lekcje z nami online, gdzie możecie również mówić, a my Was możemy poprawiać.
Mhm. Mhm.
<laughs>
Mhm. Dobra, czyli widzimy się już we wtorek i zapraszamy serdecznie.
I zapraszamy, do zobaczenia, miłego weekendu, bye bye!
Do zobaczenia. Bye.